Siema! Wiesz, ile to dwieście pięćdziesiąt razy cztery? Tak? To właśnie tyle trzeba teraz zapłacić za kamerę Logitecha C dziewięćset dwadzieścia, którą kupiłem półtorej miesiąca temu za dwieście czterdzieści złotych. Wszystko to przez sytuację, jaka jest na świecie i hype na wideokonferencję. Także dziś wyjdę do Was z pomocną dłonią. Jedyne, czego będziemy potrzebowali, to smartfona. No i kabel U S B bądź Lightning, jeżeli używacie iPhone'a, aby podłączyć telefon do komputera. No i troszeczkę kreatywności, bo na czymś trzeba ten telefon zamocować. Ja użyję takiego chwytaka, który zamontuję na lampie. W taki sposób. Teraz podłączę sobie kabel U S B, który już jest podpięty do komputera. I możemy przejść do konfiguracji oprogramowania na smartfonie i systemie.
Ok, w tym momencie musicie przejść na stronę, którą macie w opisie filmu. Pobieracie program i instalujecie go. Dodatkowo, teraz pewnie widzicie gdzieś tutaj, instaluję sobie ten program na telefon. Pamiętajcie, że należy być podłączonym do tej samej sieci Wi-Fi co komputer, bądź podłączyć się kablem bezpośrednio do komputera. Ja zalecam to drugie, bo po prostu kabel jest stabilniejszy. No i dobra, odpalmy sobie ten programik, jak już mówiłem. I widzicie, pojawia się tutaj obraz z telefonu. Jak go teraz dodać przykładowo do O B S-a? Wejdźmy sobie do O B S Studio. Tak, i w tym momencie możecie zobaczyć mnie z kamery, którą jest moją domyślną na streamy, czyli Logitech C dziewięćset dwadzieścia. A zobaczmy, co zrobić, aby przechwytywać obraz naszego telefonu. Klikamy sobie tutaj prawym przyciskiem myszy, dodaj, urządzenie do przechwytywania wideo. Stwórzmy jakieś nowe. I tutaj z urządzeń wybieramy iriun Webcam. Ok, jestem. Oczywiście w programie wybrałem sobie, aby była to rozdzielczość Full H D. Pewnie mógłbym większą, ale będzie to coraz to gorzej działać, przynajmniej tak mi się wydaje, bo w tym momencie będziemy musieli wysyłać więcej danych i będzie większe opóźnienie. Ja myślę, że Full H D jest wystarczające, zobaczcie, tutaj jest telefon, zresztą będzie to widać po autofokusie. Tak naprawdę co nie zbliżę, to będzie się fajnie wyostrzać. Zobaczcie. Mm, problem ten tutaj na przykład będzie, kiedy Logitech nie będzie sobie niestety, ale umiał tego wyostrzyć. E, I mamy tutaj dużą przewagę właśnie nad takim autofokusem. Myślę, że to jest fajna sprawa, a jeżeli będziecie chcieli streamować, pojawi się mały problem, ale zaraz go rozwiążemy. A mianowicie, dźwięk będzie wcześniej niż to, co jest wyświetlane na obrazie. Aby to rozwiązać, przechodzimy sobie tutaj do miksera dźwięku, klikamy na, na tą zębatkę, zaawansowane ustawienia dźwięku i w tym momencie przesuwamy dźwięk o ileś tam milisekund do przodu, do tyłu, bądź do przodu. W moim przypadku są to pięćdziesiąt cztery milisekundy. W waszym przypadku może być to sześćdziesiąt milisekund, czterdzieści bądź nawet sto. To na tyle w tym filmie. Jeżeli pomogłem, nie zapomnij o łapce w górze i subskrybowaniu kanału, aby być na bieżąco. Trzymajcie się, na razie, yo!